Jest wiele takiego buzzwordu na rynku, nie?
Zdecydowanie.
Mówimy o AI, machine learning i tak dalej. I kiedy przychodzi do podpisu kwalifikowanego, bazowego i tak dalej, to widzimy tutaj, że jest jednak pewien chaos.
To, co chcemy teraz zmienić, czyli zacząć tę transformację cyfrową i wprowadzić taką normalność do tego podpisywania cyfrowego, musimy się spotkać i obalić mitów parę.
Powiedziałeś też, że ten kwalifikowany podpis jest lepszy niż mój podpis rąsią.
Dla nas, dla użytkownika normalnego, końcowego jest to niesłychane usprawnienie wszelkich załatwiania spraw biznesowych i urzędowych, ponieważ bez wychodzenia z domu, dysponując podpisem kwalifikowanym, jesteśmy w stanie w Polsce załatwić 100% spraw, nie ruszając się.
Mhm. Dzień dobry, cześć.
Cześć, witam.
Dzisiaj rozpoczynamy kolejny odcinek Digital Butterfly, tym razem o podpisie elektronicznym, kwalifikowanym, zaawansowanym, bazowym. Będziemy te kwestie dzisiaj rozkładać na części pierwsze razem z Marcinem Sochackim, Partnership Manager w Autenti. Hej Marcin, jeszcze raz.
Cześć, witam wszystkich.
Marcin współpracuje z nami, ponieważ Nexpertis jest partnerem Autenti. Jeżeli chodzi o digitalizację, to oczywiście podpisy cyfrowe, nazwijmy je ogólnie, są absolutnie esencją digitalizacji i tego, co robimy w digitalizacji.
Zdecydowanie.
No właśnie. Jest to też część bardzo istotna procesów, które my wdrażamy digitalizacyjnych u naszych klientów. One dotyczą procurementu, w ogóle generalnie obiegów umów, kwestii HR-owych, rozmaitych i o tym też, o zastosowaniach dzisiaj sobie porozmawiamy więcej. No ale tak jak powiedzieliśmy sobie na początku Digital Butterfly'a, jest wiele takiego buzzwordu na rynku, nie?
Zdecydowanie.
Mówimy o AI, machine learning i tak dalej. I kiedy przychodzi do podpisu kwalifikowanego, bazowego i tak dalej, to widzimy tutaj, że jest jednak pewien chaos. Jak tutaj w kuluarowej rozmowie się okazało, ja też nie wszystkie szczegóły do tej pory dostrzegałem. A zatem, Marcin, spróbujmy to temat podpisu rozłożyć na części pierwsze i odpowiedzmy sobie najpierw na pytanie, czym podpis elektroniczny jest.
Jasne. Myślę, że dobry punkt, żeby się odnieść do całego procesu digitalizacji. Dobrze wspomniałeś o tym, że robi się z tego wszystkiego tak naprawdę jeden wielki buzzword. Wszyscy o czymś mówią, nie do końca wiemy, co to jest. To się ma sztucznej inteligencji, która zresztą jest zaszyta funkcjonalność platformy autenti. Więc zacznijmy od podstaw. No, skąd podpis taki tradycyjny jest z nami już setki lat i no, tak naprawdę to, co chcemy teraz zmienić, czyli zacząć tę transformację cyfrową i wprowadzić taką normalność do tego podpisywania cyfrowego, musimy się spotkać i obalić mitów parę, które wiążą się z naszymi przyzwyczajeniami tak naprawdę, które coraz częściej widzę w rozmowach z klientami, z partnerami i tak naprawdę nie mamy przede wszystkim dobrego powodu dla tego, żeby utwierdzić się w przekonaniu, dlaczego ten podpis powinien być ciągle odręczny. Bo dlaczego powinien być cyfrowy, to jest bardzo prosta sprawa, żeby to wyjaśnić, czy na use case'ach, czy po prostu jeśli chodzi też o tak zwany kolejny buzzword, którym jest rozwój zrównoważony. Ale o tym może za chwilę. Więc tak, jeżeli chodzi o podpis cyfrowy, podpis cyfrowy jest naszym oświadczeniem woli, jest równoznaczny i rozpoznawalny tak samo jak podpis odręczny, a w niektórych przypadkach w tym momencie nawet tak powiedzmy w cudzysłowie mocniejszy, ma ogromną moc i zaświadcza o integralności dokumentu, na którym on się znajduje. Podstawowa jakby klasyfikacja podpisów cyfrowych składa się na podpis bazowy, czyli całkowicie podstawową rzecz, którą ta osoba posługująca się podpisem bazowym, tak naprawdę wiemy o niej imię, nazwisko, e-mail, czasami numer telefonu, tak jak to na platformie autenti możemy uwierzytelnić kogoś dodatkowo przez numer telefonu i SMS token. Kolejnym etapem w podpisach jest podpis tak zwany zaawansowany, czyli bazując na jakimś use case'ie, dajmy na to, że pracodawca chce, aby przyszły pracownik nie tylko zidentyfikował się przed podpisaniem umowy za pomocą imienia, nazwiska, e-maila czy numeru telefonu. Chcemy od niego, żeby jednak do jakiegoś poziomu wierzytelności ten cały proces dorastał, czyli chcemy od niego, żeby się przebadał biometrycznie w procesie zdalnej sprawdzania tożsamości. Wtedy jesteśmy naprawdę pewni, że ta osoba za tym ekranem jest tą osobą, za którą się podaje i jesteśmy pewni, że tak wpływamy na integralność i moc dokumentu, który podpisujemy podpisem zaawansowanym. Trzecią formą podpisu, najwyższą, równoznaczną podpisowi własnoręcznemu, wszędzie tam, gdzie ten podpis własnoręczny jest potrzebny pod rygorem nieważności, jest tak zwany podpis kwalifikowany. I autenti jest marketplace'em takich usług kwalifikowanych, podpisów kwalifikowanych, które podchodzą od różnych dostawców. Nie tylko w Polsce, ba w całej Europie dążymy do tego, żeby użytkownik z danego kraju mógł użyć danego podpisu kwalifikowanego, który jest dla niego najbardziej optymalny. W Polsce na tą chwilę mówimy tu o podpisach z Kiru i Asseco, czyli mShafir i SimplySign, a także w włoskim podpisie InfoCertu. To jest to, co na tą chwilę jest znane w Polsce dzięki Autenti, ale w przyszłości dążymy i już integrujemy partnerów, którzy na przykład w Niemczech będzie można używać D-Trusta, A-Trusta i Swisscoma. To są tylko przykłady.
Mhm. Okej, czyli mówiliśmy tutaj o takich trzech poziomach, tak?
Tak jest. Podstawowy?
Podstawowy, zaawansowany i kwalifikowany.
Dokładnie tak.
To żeby to jeszcze dobrze wybrzmiało, powiedziałeś też, że ten kwalifikowany podpis jest lepszy niż mój podpis rąsią. I teraz wiemy, że jest jeszcze mnóstwo, mnóstwo z nas na rynku uważa, że ten mój podpis tego na przykład weksla rąsią to jest w ogóle na tym papierze, to jest coś, co jest po prostu nie do podważenia sądownie, a te nowe wynalazki to nigdy nie wiadomo.
Tak, to jest przeświadczenie i tak bardzo zakorzenione w nas podejście do tematu. Nic dziwnego, ciężko nadążyć za wszystkimi trendami i tak naprawdę nie będąc w branży digitalizacji, możliwa ta świadomość, że nie jest tak wysoka, aczkolwiek muszę przyznać, że się w społeczeństwie polskim jest bardzo wysoka jak na Europę, to co mnie bardziej zdziwiło w porównaniu na przykład w Niemczech jest tylko 5% świadomości o jakiejkolwiek przemianie cyfrowej.
Mhm.
Więc odpowiadając na twoje pytanie, tak, źle myślimy o tym podpisie własnoręcznym, że on jest taki najlepszy i mocny i w ogóle niepodważalny, gdyż podpis kwalifikowany, przedstawię to tak jak Autenti, to na swojej platformie, potem taką umowę mamy podpisaną.
Mhm.
Mamy na końcu kartę podpisów, w której widzimy, kto w jakim momencie, z jakiego IP podpisał się na tym dokumencie, jakiego podpisu użył, jaka jego rola była, czy rola była podpisującego, ponieważ możemy mieć też rolę parafującego, możemy mieć rolę tylko do wglądu, co nam umożliwia szereg różnych scenariuszy, bo powiedzmy, że mamy prawnika, który musi przejrzeć umowę, zanim ktokolwiek ją podpisze, czyli ta umowa najpierw trafia do prawnika i tylko on ją przegląda, on pisze swoje uwagi, on nie musi jej podpisywać i dopiero on ją dalej przesyła jako taką naprawdę sprawdzoną umowę do podpisu.
Mhm. Mhm.
I teraz wracając, podpis kwalifikowany, nie dość, że jest wystawiony przez placówkę czy też instytucję, która stricte zajmuje się tylko usługami kwalifikowanymi, tak jak na przykład KIR w Polsce, więc już integralność tego podpisu jest stanowiona przez instytucję, która go wydaje. Dodatkowo na platformie Autenti, składając taki podpis, zapewniamy całkowitą integralność dokumentu, czyli mamy znaczniki czasowe kwalifikowane. Nie jest to znacznik czasu, który pochodzi z komputera, tylko na takiej zasadzie, w którą potem możemy zmienić ten czas i tym wpłynąć na to, co na tej karcie znajdziemy. Jest to niemożliwe. Jest szereg jakby cyfry usług, które wpływają na zapewnienie bezpieczeństwa i integralności tego dokumentu. Pochodzą one z jednej strony z szeregu norm, które autenti spełniać musi, żeby współpracować z takimi instytucjami jak banki, wpływając też na to, że ten podpis nie tylko jest w Polsce jakby rozpoznawany i musi być brany pod uwagę w szeregu różnych spraw urzędowych, ale również w całej Europie.
Mhm.
I są to takie normy jak eIDAS, eIDAS 2.0, który w tym momencie jest mocno dyskutowany na wszelkich forach i spotkaniach branżowych. Jest to GDPR, wszystkim dobrze znany, ISO 27001, więc szereg tych norm wpływa na to, że podpis kwalifikowany jest naprawdę najmocniejszą formą poświadczenia woli, która jest rozpoznawalna w sądach, brana pod uwagę, jeśli chodzi o przykłady i moc prawną dokumentów i wiemy o sytuacjach, w których podpisy składane na platformie autenti były używane w sądach, więc jakby <clears throat> nie da rady uciec od tego, co może być, tak jak też rozmawialiśmy w kuluarach, też dla wielu osób przeszkodą, ale dla nas, dla użytkownika normalnego, końcowego jest to niesłychane usprawnienie wszelkich załatwiania spraw biznesowych i urzędowych, ponieważ bez wychodzenia z domu, dysponując podpisem kwalifikowanym, jesteśmy w stanie w Polsce załatwić 100% spraw, nie ruszając się.
Tak. Mhm. Tak. I jakbyśmy powiedzieli o wartości tego podpisu jeszcze, to też może warto, żeby to wybrzmiało. Jeżeli chodzi o dokument podpisany papierowo, to o momencie świadczy ta data w rogu dokumentu.
Tak jest.
Oczywiście nikt z nas tego nigdy nie robił, ale teoretycznie można wsiąść do maszyny czasu i tam ten dokument może być podpisany w dowolnym momencie. Natomiast ten podpis, on niesie ze sobą informację o czasie i ta informacja nie jest wydana przez ciebie czy przeze mnie, tylko zaufaną trzecią stronę.
Tak jest. Nie. Tak jest.
Mhm.
Wiemy kto, wiemy kiedy, wiemy skąd.
Mhm.
Nie da rady tego podważyć, podrobić. Przynajmniej na tą chwilę nie słyszeliśmy o tym i jakby cały czas trwają prace nie tylko w firmie autenti, ale w ogóle całego tego społeczeństwa związanego z transformacją cyfrową w Europie i Komisji Europejskiej też, żeby jak największą integralność i bezpieczeństwo tego podpisu zapewnić. Także dobrze mówisz, że można wpłynąć na to, kiedy datowana była kartka, którą podpisaliśmy ręcznie.
Mhm.
Można też stwierdzić potem w sądzie, że jednak to nie my podpisaliśmy tą kartkę, gdzie wchodzi wtedy szereg różnych sprawdzania i też biegłych, którzy muszą to sprawdzać i to może się różnić, jak tą kartkę podpisaliśmy w zależności od humoru.
Uznaniowych często, nie? Mhm.
Oczywiście jesteśmy w stanie sprawdzić po jakimś czasie, czy to naprawdę my byliśmy, czy nie, ale jeśli chodzi o podpis kwalifikowany i cyfrowy, jesteśmy w stanie to zapewnić od razu.
Mhm. Świetnie. No dobrze, to te kwestie czasu też, przynajmniej według mnie, prowadzą nas do jeszcze jednego zagadnienia, bo w całej tej kwestii podpisów pojawia się jeszcze temat pieczęci. To czym się różni pieczęć od podpisu?
Mhm.
W krótkim wyjaśnieniu, pieczęć jest formą oświadczenia woli, którą składamy jako podmiot gospodarczy. Czyli pieczęci nie będziemy używać jako konsument. Będą pieczęci używały firmy, żeby na przykład sprawić, że moc takiego podpisu i wygląd na zewnątrz poświadczenia woli danej firmy pochodzi od spółki czy też organizacji, a nie tylko jednej osoby, która jest uprawniona do składania takiego podpisu. Także z jednej strony mamy moc zaświadczenia firmy, z drugiej strony będzie szereg norm, które będzie trzeba spełniać, jeśli chodzi o pieczęć. I pieczęć ma takie same stopnie zaawansowania jak podpis, czyli jest pieczęć kwalifikowana i pieczęć zaawansowana. I w stosunku do tego, jaki dokument musimy podpisać, tak będziemy używać takich pieczęci. Ale myślę, że najważniejszą sprawą do zapamiętania jest tutaj, że tak jak kiedyś mieliśmy w urzędach na przykład, czy w szkołach pieczątki, które się wbijało i jeszcze podpisywało, to tu na takiej kanwie działa pieczęć elektroniczna, która świadczy o podpisie i woli albo dobicia targu danej firmy.
Jasne. Jeszcze tylko tak zamykając tą część wstępną, systematyzującą, chciałem Cię zapytać o temat integralności, bo tutaj wspomniałeś o integralności dokumentu. Te podpisy, nawet podpis bazowy, zapewnia nam integralność.
Tak jest.
Co to w praktyce oznacza dla mnie? Chcę podpisać umowę sprzedaży samochodu i mówimy, ta umowa podpisana podpisem bazowym jest integralna. Co to oznacza dla cywila?
Okej. Ja postaram się najpierw wytłumaczyć to na przykładzie i jeżeli coś będzie niejasne, to jeszcze doprecyzujemy. Integralność świadczy, jest to słowo, które mówi o spójności, o bezpieczeństwie tego dokumentu, o tym, że nie będzie on zmienialny, a jeżeli będzie zmieniony, będzie to zauważalne. W sensie Autenti dysponuje na swojej platformie walidatorem podpisów. Tam jesteśmy w stanie wrzucić taki podpisany PDF, na którym są już podpisy elektroniczne i sprawdzić jego integralność, czyli sprawdzić, czy w międzyczasie na przykład ktoś nie dołożył, nie próbował zmienić sumy kontrolnej tego dokumentu cyfrowej, dokładając, zmieniając podpisy, manipulując danymi, czyli to, o czym wcześniej mówiliśmy, jakkolwiek chcąc wpłynąć na formę tego podpisanego dokumentu w jakiejkolwiek właśnie formie tego, co chciałby zmienić. Więc integralność zaświadcza o tym, że ten dokument został podpisany, jest prawnie dalej wiążący i nic się w międzyczasie nie stało. Ale dajmy na to przykład. Jeżeli mamy podpisany jakiś dokument przez innych ludzi we wcześniejszym procesie i ten dokument podpisany już z podpisami złożonymi jest nam przesłany do naszego podpisu, żeby na przykład po miesiącu dołożyć do niego nasz podpis z jakichś różnych względów i na przykład na innej platformie. Wcześniej ci ludzie podpisali to na jakichś innych platformach, a my to chcemy podpisać teraz na autenti. I co to znaczy, że ten dokument będzie integralny i dlaczego na przykład platforma autenti ma możliwość zapewnienia integralności po dodaniu podpisu, co nie jest taką jakby trywialną sprawą, jeśli popatrzy się na usługi, które są świadczone przez inne firmy w branży, nie zawsze jest to możliwe, żeby to zrobić. Czyli mianowicie otwieramy taki dokument na platformie autenti, na którym są już podpisy, dokładamy swój podpis, a cała platforma autenti i zaszyta w niej funkcjonalność, ten dokument tak jakby szyfruje i zapisuje i odszyfrowuje, że ten dokument dalej poświadcza integralność, czyli nasz podpis został dołożony do tego, cały dokument został ponownie zamknięty kartą podpisów i jest dalej używany jako na przykład dowód w sądzie.
Mhm. Mhm. Tak jest. I taka umowa, taki PDF, bo tutaj najczęściej mówimy o PDF-ach, taki PDF leży sobie na moim dysku i ja mogę zweryfikować, czy on w międzyczasie został zmieniony.
Tak. Mhm.
Jeżeli ja dołożę choćby jeden piksel do tego PDF-a, to mi się już nie zwaliduje ten dokument.
Tak jest.
Ktoś mi powie, to zostało zmienione.
Dokładnie tak.
Mhm.
Jeszcze należy jedną rzecz właśnie pamiętać, że nawet nie musimy chcieć czegoś złego zrobić z tym dokumentem, żeby zniszczyć jego integralność. Wystarczy, że będziemy chcieli go tak podpisać, ale gdzieś na jakiejś innej platformie, która nie daje tej możliwości. I wtedy chcąc podpisać, dołożyć podpis, tak naprawdę co zrobimy? Otworzymy ten PDF, ale system zniszczy nam wszystkie podpisy, które były wcześniej na nim nałożone, dołoży nasz podpis, zapisze go z jakimś znacznikiem czasu, ale ten dokument już do niczego nie będzie się nadawał.
Mhm. Jasne. Mhm.
Więc platforma autenti zaświadcza, że możemy dodać ten podpis już do podpisanego wcześniej dokumentu, możemy go zwalidować, przepuścić przez walidator i zobaczyć, czy dany dokument dalej jest prawnie wiążący.
I to wszystko upewnia nas, że jednak te elektroniczne, bazowe, zaawansowane podpisy są o wiele lepsze niż papierowe, ponieważ ja jednak zawsze z tej umowy tą jedną stronę mogę wyjąć, włożyć inną, nie? I nikt tak naprawdę może tego nie zauważyć.
Zdecydowanie prób i możliwości manipulacji jest tutaj bardzo znikome pole.
Mhm.
No nie wspominając o innych aspektach, że tak jak powiedziałeś, ten dokument jest u ciebie na dysku, ale niekoniecznie, bo w momencie, w którym stajesz się użytkownikiem platformy autenti czy też innej platformy, te dokumenty znajdują się już w chmurze, są przypisane do twojego konta i tak jakby nie ma w szeregu programów, które się pojawiają, jeżeli weźmiemy pod uwagę skalę, ilość dokumentów w firmach, nie muszą to być nawet firmy rzędu enterprise, wystarczy firma SME, żeby zobaczyć, kurczę, co się dzieje z tymi dokumentami, gdzie one są, jaki duży nakład pracy jest potrzebny, żeby tym wszystkim się zaopiekować.
Mhm. Mhm. Świetnie. No dobrze. To tak, usystematyzowaliśmy sobie temat umów. Wiem, że polskie prawodawstwo jest na razie nijak niedostosowane i pojawiają się, ponieważ mamy dziesiątki różnych ustaw, które różnie precyzują oczekiwania wobec podpisanych dokumentów. To tutaj Wymaga to jednak głębszej wiedzy prawniczej, ale gdybyśmy mieli tak na początek helikopter view zrobić, usystematyzować, co ja mogę podpisać, jakim podpisem. I gdybyśmy zaczęli od tematów umów cywilnoprawnych, tak? To jakie umowy mogę podpisać tym podpisem bazowym, a do czego będzie wymagany podpis zaawansowany albo kwalifikowany?
Mhm. <clears throat> Dobrze, należy wspomnieć w ogóle taką podstawową informację, która w Polsce mówi o tym, że 90% dokumentów w obiegu z instytucjami czy w firmach jesteśmy w stanie załatwić podstawowym lub zaawansowanym podpisem.
Mhm.
Czyli tak naprawdę wychodzi na to, że ten kwalifikowany podpis będzie nam potrzebny do około 10% spraw, które na przykład, tak jak już rozmawialiśmy tutaj wcześniej, będą to zeznania podatkowe, jakieś komunikacje z ZUS-em, które wtedy możemy podpisać podpisem kwalifikowanym. Tak jak wcześniej też rozmawialiśmy, co możemy podpisać podpisem podstawowym i zaawansowanym. Musimy wziąć pod uwagę, że podpis zaawansowany tak naprawdę nie tylko jest wymagany już z samego względu umowy, którą chcemy podpisać. Odsyłam też wszystkich zainteresowanych do katalogu umów w autenti, gdzie jest naprawdę szczegółowo wypisane, który dokument czym najlepiej podpisujemy według prawa. Ale tak jak powiedziałem, wróćmy do tego, że 90% dokumentów jednak może być podpisane podpisem podstawowym i zaawansowanym. Są to umowy cywilnoprawne, na przykład umowa o dzieło może być podpisana podpisem podstawowym, ale też umowa o pracę według polskiego prawa możemy spiąć ją tak naprawdę podpisem kwalifikowanym pracodawcy, a przyszłym pracownikom kazać się podpisać podpisem podstawowym, albo poprosić ich o zdalną identyfikację tożsamości i wtedy wpłynąć na jeszcze wyższy stopień bezpieczeństwa tego podpisu przez podpis zaawansowany.
Mhm. Jasne. Mhm. Czyli czasem to jest też moja decyzja, czy ja chcę, żeby ta umowa była lepiej podpisana, nie?
Zdecydowanie. Tak jest. Jeżeli chcemy, żeby to potem prawnie czy lepiej wyglądało, czy było bardziej, bardziej wiążące, jeżeli naprawdę jest dla nas ważna integralność, bezpieczeństwo, te wszystkie słowa, o których tu mówimy jako firma, warto może pochylić się nad tą dodatkową warstwą sprawdzenia tożsamości osoby, którą chcemy, żeby się podpisała pod danym dokumentem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc nie zawsze jest to tylko wymóg prawny wynikający z ustaw, ale czasami jest to wymóg danego pracodawcy.
Jasne.
Dajemy tu przykład pracodawcy i pracowników jako jakiś use case kadrowy, prawda?
Jasne. W takich umowach, czy to właśnie z współpracownikami, czy typowo B2B, czy są jakieś wyjątki, które każą nam szczególnie podpisem kwalifikowanym podpisywać umowy?
Na pewno takim przykładem będzie umowa o pracę, na przykład z przeniesieniem jakichś danych intelowych, czyli danych na przykład o jakimś stworzeniu utworu, czy jak to się po polsku mówi, praw autorskich, dokładnie przeniesieniem praw autorskich.
Mhm. Praw autorskich.
Wtedy najlepiej jest posłużyć się podpisem kwalifikowanym.
Jasne.
Także jest szereg takich spraw, które na pewno warto by było, tak jak właśnie wcześniej wspomniana, gdzieś komunikacja z urzędami. Jeżeli mamy taką wolę, żeby i posiadamy podpis kwalifikowany, no to wtedy musimy go użyć, żeby to było prawnie wiążące ze wspomnianymi urzędami.
Mhm. Świetnie. Okej. To jak widać, na koniec dnia też nie ma czegoś, czego nie moglibyśmy podpisać jakąś formą podpisu cyfrowego.
Dokładnie. Nie, w naszym kraju jest to ułatwione, możemy, nie ma formy prawnej, której nie podpiszemy podpisem cyfrowym.
Mhm. Tak.
To jest prawda.
No dobrze, a nasi klienci czasem mówią, dobrze, a ja mam ePUAP, tutaj z urzędami się wymieniam informacją przez ePUAP, to ja sobie mogę podpisać wszystko ePUAP-em. Czy to faktycznie tak działa?
Nie, to nie działa. Tak na pewno nie możemy wszystkiego podpisać ePUAP-em.
Mhm.
Jest to platforma tak jakby dana polskiemu podatnikowi do tego, żeby załatwiać sprawy urzędowe i komunikować się w prosty sposób z urzędami, więc profil zaufany na przykład jest używany tam jako podpis, natomiast z punktu widzenia prawnego nie do końca wiemy, jaka byłaby interpretacja umów podpisanych profilem zaufanym w jakichś innych, a nie tych krążących w ePUAP-ie, więc wtedy najlepiej pochylić się jednak nad podpisem zaawansowanym, lecz po konsultacjach z naszymi prawnikami dowiedziałem się, że profil zaufany jest równy tak jakby podpisowi zaawansowanemu w tym całym procesie.
Mhm.
Jasne.
Ale tylko i wyłącznie między mną a urzędem, a już nie gdzieś tam poza tym obiegiem.
Tak jest.
To czyli krótko mówiąc, żeby zamknąć ten wątek, profil zaufany to ePUAP, to jest ja, urząd, firma, urząd,
Dokładnie tak. Tak jest.
koniec tematu. Okej, to jeszcze porozmawiajmy o jednym zagadnieniu, które jest dość często teraz poruszane, nowy dowód osobisty. W jaki sposób ten nowy dowód osobisty możemy wykorzystać w procesie podpisu cyfrowego?
Mhm. Tutaj mamy do czynienia z tak zwaną warstwą elektroniczną dowodu osobistego. I jeżeli ktoś będzie bardziej zainteresowany, to odsyłam też do zapoznania się z dyrektywą właśnie eIDAS 2.0, która wiąże się z użyciem portfela cyfrowego w Unii Europejskiej i wspomaga szeregiem ustaw właśnie zastosowanie EID, bo tak powinniśmy o tym mówić.
Jesteśmy w stanie użyć tej warstwy elektronicznej, na przykład czytnika NFC, do złożenia podpisu. Wtedy ten dowód osobisty z tą warstwą elektroniczną jest uznawany za podpis zaawansowany, bo jesteśmy zidentyfikowani po dowodzie osobistym i dokładnie, i jesteśmy w stanie go użyć wszędzie tam, gdzie podpis zaawansowany jest wymagany, bez dostępu do różnych haseł czy logowania się, czegokolwiek innego, więc ta warstwa elektroniczna fizyczna jest nam potrzebna, żeby to podpisać.
Mhm. Gwarantuje to nam dowód osobisty. Mhm.
I właśnie ten podpis osobisty, bo tak powinniśmy o tym mówić, jest zawarty w warstwie elektronicznej dowodu osobistego. Należy jednak pamiętać też, żeby go używać, potrzeba mieć taką kartę dowodu i odpowiedni czytnik i pamiętać sześciocyfrowy PIN, tak? Czyli czytnikiem może być, tak jak wspomniałem tutaj, ten moduł NFC w telefonie.
No właśnie. Mhm.
Więc na pewno wpłynie to na szereg udogodnień dla normalnego obywatela, który się będzie posługiwał takim dowodem osobistym.
Jasne. No dobrze. To czyli krótko mówiąc, fajne te nowe dowody, ale tak, albo NFC w urządzeniu mobilnym, albo jakaś przystawka przy stanowisku, gdzie ten podpis składamy po prostu i wtedy możemy złożyć podpis zaawansowany.
Tak jest.
Świetnie. Marcin, poruszyliśmy dzisiaj mnóstwo tematów. Powiedzieliśmy, jak usystematyzować sobie temat podpisu cyfrowego, jakie są jego korzyści, co możemy podpisywać. Ja szczerze powiedziawszy, widzę tutaj jeszcze kilka innych tematów, które chciałbym z tobą poruszyć, ale to hashtag następny odcinek. Więc myślę, że wrócimy, jeżeli pozwolisz, do tego tematu, bo jak sobie pomyślę o przypadkach naszych klientów, to mamy też kwestię podpisów SMS-owych, mamy temat w ogóle podpisów masowych i czy to jest możliwe, jak to robić albo jak nie robić i co.
Z chęcią. I tu znowu do pieczęci też moglibyśmy się odwołać, bo tam jest też podpis masowy pieczęcią możliwy.
Mhm.
Mhm.
O właśnie. Więc jest wiele drobnych szczególików, łącznie z tym, jak dobrze powinien być zrobiony cały cykl życia umowy, żeby ten podpis był jak najlepszy i gdzie ten podpis możemy w aplikacji złożyć. Więc szczegółów jest wiele. Mam nadzieję, że o tym jeszcze porozmawiamy. A tymczasem bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Z chęcią. Dziękuję również.
Podsumujmy. Autenti, jeden z największych operatorów podpisów, integrator, powiedziałeś, że to wręcz jest taki sklep usług,
Marketplace, tak. Usług zaufania z jednej strony, czyli wszystkich tych podpisów kwalifikowanych, które są wydawane przez instytucje do tego uprawnione, a z drugiej strony właśnie taki marketplace z tego zdalnego badania tożsamości, który jest nam potrzebny, aby wystawić podpis zaawansowany.
marketplace. Mhm. Mhm. Tak. I ja jako zarówno użytkownik osobisty, jak i biznesowy mogę powiedzieć, że z pewnością Autenti to jest Najlepsza platforma podpisu, jeżeli chodzi o usability, bo tutaj ten proces cały został naprawdę świetnie przygotowany. No i dlatego też regularnie współpracujemy, razem wdrażamy te usługi u naszych klientów. Jeszcze raz dziękuję, Marcin. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, polecam się. Do usłyszenia.